O dawnych piratach śpiewano ballady i my nasze spotkanie ze współczesnymi piratami też chcieliśmy podsumować balladą. Przed Państwem gwiazda naszego komisariatu, posterunkowa Magdalena Niewki-Dmuchał.
Hej, ha, szeroka droga, pędzi pirat po tej drodze. Ciężka jest drewniana noga, więc ma gaz w podłodze. Wszyscy mu zjeżdżają z drogi, Fiaty, Dacie oraz Mazdy. Nie zdejmie z gazu nogi, straci prawo jazdy. Wielka piracka duma, niestraszne morskie tonie, lecz weź je tu wytłumacz z braku prawka żonie.
Panie kierowco, dlaczego pan zajeżdżał drogę innemu kierowcy?
Nie, nie, ja nie zajeżdżałem, ja właśnie chciałem ustąpić.
Jak to chciał pan ustąpić?
No tak, bo jak ja jechałem w jedną stronę, to on jechał w tę samą, a jak ja chciałem w drugą, to on znowu pojechał w tę samą, no.
Nie rozumiem.
A próbował pan władza kiedyś się wyminąć z kimś w drzwiach?
No dobrze, ale potem pan zajmował dwa pasy naraz.
No tak, ale po prostu byłem taki skołowany, już nie wiedziałem, czy w te, w te, no i jechałem w końcu środkiem, no. Przepraszam.
Dlaczego pani wjechała na przejście? Prawie pani potrąciła pieszego.
Ale to był facet!
No i?
Kobiety mają pierwszeństwo.